Dzisiaj, drodzy Państwo, zabijanie miłości. Temat: śmierć lidera Nirwany. W kwietniu obchodziliśmy kolejną rocznicę jego odejścia. Kurt Cobain. Czy zatem kryje się historia człowieka, który zagubił się na życiowej drodze? Jednym z ważniejszych, ale też niedocenionych świadectw omawiających tajemnicę śmierci muzyka jest film dokumentalny Kurt and Courtney w reżyserii Nicka Broomfielda. Dokument miał premierę już dosyć dawno temu, w 1998 roku. Reżyser bada w nim prawdziwość tezy prywatnego detektywa Toma Granta, według którego przyczyny śmierci Cobaina są zupełnie inne, że ktoś nastał na jego życie. Warto dodać, że Kurt i Courtney zrealizowany był na potrzeby brytyjskiej telewizji BBC i przez nią finansowany. Pod koniec produkcji Brytyjczycy jednak wycofali się z finansowania dokumentu, podobno ze względu na naciski wdowy po Kurcie Courtney Love. Wbrew pozorom Broomfield nie stawia ani nie broni kontrowersyjnej tezy o zamordowaniu Cobaina. Chce po prostu sprawdzić, czy da się znaleźć dowody, które mogłyby ją uwiarygodnić. Razem z ekipą filmową odwiedził wiele osób związanych z Kurtem i Courtney. W filmie pojawiają się ojciec Courtney, ciotka Cobaina, jedna z niań jego dziecka, były kochanek Love oraz eks-dziewczyna Cobaina, a więc jego przyjaciele i jego nieprzyjaciele. Broomfield rozmawiał też z liderem zespołu Mentors, sadomasochistycznym Eldonem El Duce Hookiem, który wyznał, że Courtney zaproponowała mu $50 tysięcy za zabicie Cobaina. Chociaż Hook twierdził, że wie, kto zabił Kurta, nie wyjawił nazwiska sprawcy i nie podał żadnych dowodów, które mogłyby potwierdzić jego słowa. Uzyskanie tego oświadczenia od Hooka odbyło się zresztą dosyć przypadkowo i we wręcz bandyckich okolicznościach. Pikanterii sprawie dodaje fakt, że Eldon Hoke zginął dzień później, podobno potrącony przez pociąg. Wszystkie tropy prowadziły do rzekomego zleceniodawcy zbrodni, czyli Courtney Love. W filmowym dokumencie nikt jej nie broni, oskarża ją nawet jej ojciec, który napisał książkę o Kurcie Cobainie i feruje wyrok: to moja córka zabiła. Prywatny detektyw Tom Grant przytacza wiele faktów, które dotyczą nieprawidłowości w śledztwie związanym z samobójstwem muzyka Nirwany. Grant, wynajęty przez Courtney, szybko stał się jej przeciwnikiem. Wskazywał na nią jako na odpowiedzialną za śmierć męża. Fakty zebrane przez detektywa wydają się wiarygodne. Mają one podważać rzetelność śledztwa i ukazywać przekłamania, które uznano za prawdę. Najbardziej przekonujący jest dowód, że na broni, z której strzelił do siebie Cobain, nie znaleziono żadnych odcisków palców.
Ponadto pozostawionego listu pożegnalnego nie napisała ręka Kurta. Mimo tego potem przypisano artyście te słowa. Dopiero w 2014 roku policja z Seattle ujawniła niepublikowane dotąd zdjęcia, które wykonano 20 lat temu na miejscu śmierci amerykańskiego muzyka. Nic one nie wnoszą do tej ponurej historii. Ukazują jedynie dramat sytuacji, która była ponoć wynikiem tragicznej w skutkach kłótni Kurta Cobaina z żoną. Broomfield czuł, że nie odkrył dostatecznych dowodów na istnienie spisku finansowanego ze spadku po Cobainie, a rozdzielanego przez Courtney Love. Dlatego ostatecznie nie podjął się odpowiedzi na pytanie, czy lidera Nirwany zabito. Dzięki temu dokument Courtney Courtney nie stał się tanią sensacją, a historią o tragicznym, pozbawionym wiary w Boga życiu gwiazdy rocka. Chyba niechcący opowiada przede wszystkim o innym morderstwie, w cudzysłowiu. Życiorys Cobaina i Courtney to zabijanie różnych rodzajów miłości. Najpierw tej do Boga. Kurt z praktykującego chrześcijanina stał się człowiekiem negującym Stwórcę. Pod wpływem Courtney i sympatyzującego z nią żeńskiego zespołu L7 stał się aktywistą przeciwko życiu. Zaczął malować płótna z wizerunkami embrionów ludzkich oraz fascynować się płynami ustrojowymi. Uzależnił się od narkotyków. Śmierć innej miłości, rozpad małżeństwa rodziców także zdewastowało go psychicznie. Przenoszony z domu do domu, traktowany obcesowo przez macochę i ojczyma, bez wsparcia oraz zrozumienia u ojca i matki, odizolował się od świata. Maskował to odrzuceniem wszelkich autorytetów, obcowanie z nihilizmem, zaprzeczającym istnieniu niezmiennych wartości i zasad moralnych oraz przeżywana depresja stały się rzeczywistością, dla której nie ma już alternatywy. Cobain na siłę brnął w poszukiwanie miłości tam, gdzie odnaleźć mógł tylko jej zaprzeczenie. Było to jego obsesją, którą dodatkowo pogłębiał nieudany związek małżeński. Świat demoniczny, który go pochłaniał, zaczął uwidaczniać się w teledyskach, np. Heart Shaped Box oraz na scenie. W swoistym amoku i odrealnieniu kaleczył dłonie o struny gitary, wpadał w trans. Między innymi widać to w koncertowym teledysku do utworu Lithium i także podczas zarejestrowanego koncertu Live at Reading. Podobnie działo się z Courtney. Miłość zastąpiła egoizmem połączonym z nienawiścią do wszystkich, którzy stali na drodze do jej szczęścia. W dokumencie Broomfielda jej ojciec rzuca pod adresem córki straszne oskarżenia. Zapytany, dlaczego jej nie pomaga jako jej ojciec, mówi wstrząsające słowa. Nie potrafię odnaleźć w sobie miłości do dziecka i żadnego słowa na jej obronę.
Czy w tym świecie bez miłości jest jakaś nadzieja? We fragmencie filmu, w którym występuje ciotka Cobaina, Meryl Earl, oglądamy jej pokój. Ten sam, w którym młody Kurt jako nastolatek nagrywał pierwsze piosenki. Na ścianie wisi krzyż i obraz Pana Jezusa. Cobain pochodził z irlandzkiej, tradycyjnie katolickiej rodziny. W filmie jedyną osobą, która wspomina go z autentyczną miłością, jest jego ciotka. Ona nie ma wątpliwości. Jeśli to wszystko ma mieć jeszcze jakiś sens, że los Kurta musi być teraz przestrogą dla innych ludzi, to tak właśnie musi być. Musi być przestrogą. Dlatego Mary L. grała i śpiewała jego piosenki w szkołach w ramach profilaktycznego programu przeciwdziałania narkomanii i innym uzależnieniom. Spotkania z uczniami zawsze rozpoczynała i kończyła modlitwą. Niestety zmarły samobójczą śmiercią lider zespołu Nirvana wywarł negatywny wpływ na fanów. W kolejne rocznice jego śmierci próbowali odbierać sobie życie bądź odbierali w akcie demonicznej solidarności z idolem. Następują także duchowe samobójstwa. Ich przykładem jest najbliższy współpracownik Kurta Cobaina, były perkusista Nirvany Dave Grohl, współpracownik Queens of the Stone Age, Them Crooked Vultures i lider Foo Fighters. Wyprodukował on płytę metalowemu zespołowi Ghost. Jest to bluźniercza grupa ze Skandynawii. Szwedzki satanistyczny Ghost zyskał tym samym poważnego sojusznika w promocji swego demonicznego wizerunku. Grupa wchodzi do domów nastolatków głównymi drzwiami, które otwiera ikona muzyki rockowej Dave Grohl. Niestety nie jest to przejaw ignorancji Grohla, tylko jego świadomy wybór, tak się wydaje. Muzyk już wcześniej wiele razy dawał do zrozumienia, że interesuje go satanistyczna muzyka. W Nirwanie akompaniował bluźnierczym manifestom Kurta Cobaina, a potem w okazywaniu uwielbienia wobec Kinga Diamonda i Mercyful Fate. Jego muzyczny projekt Probot mocno akcentuje tę sympatię w nagraniu Sweet Dreams, wykonanym wspólnie z Diamondem. Grohl zaprosił również do współpracy Kronosa, czyli Konrada Thomasa Lanta z grupy Venom, która była protoplastą black metalu. Mimo że członkowie grupy Ghost nie ujawniają swoich personaliów i ukrywają się pod maskami, jeden z nich zdradził, że Grohl założył maskę i zagrał z zespołem podczas koncertu. Przynajmniej jednego. Grohl współpracował także z Ghost przy nagraniu coveru zespołu ABBA. Warto podkreślić, że grupa Ghost to formacja bardzo niebezpieczna, duchowo niebezpieczna, a jej przekaz jest zdecydowanie antychrześcijański, antykatolicki. Czy Kurt Cobain poszedłby w ślady kolegi z zespołu, gdyby żył? Jak potoczyłyby się losy legendy grunge'u?
Być może jak Alice in Chains, innej legendy ciężkiego grania, która ze śpiewania o samotności, depresji i lęku przeszła w okultystyczne inspiracje. Lider Jerry Cantrell inspirował się zespołem Slayer, a jego płyta The Devil Part Dinosaur's Hair zawiera negację wiary w Boga przy jednoczesnej gloryfikacji nihilizmu. Na koniec pytanie, czy jest jakieś optymistyczne zakończenie tej historii? Proszę o komentarze, proszę o subskrybowanie kanału, proszę o lajkowanie i udostępnianie tego materiału. Patroni podcastu już za chwilę na planszy, także podziękowania dla wspierających na YouTubie, Supi i Buy Coffee. Także podziękowania dla Was wszystkich wspierających w kolejnych podcastach, odpowiedzi na Wasze pytania, a także prezentacja tematów, o które prosicie. Także ten od dłuższego czasu jestem monitowany o muzykę progresywną. Zbieram się, nie jest to łatwy temat, ale nie postaram się go przedstawić. Także i progresywny metal w tym zostanie ujęty i być może art rockowe granie, a także sięgnę po tuzów hard rocka, zespół UFO, pojawi się Deep Purple, Uriah Heep, także takie formacje również będę tu omawiał, ale również te współczesne grupy, nie tylko z kręgu muzyki rockowej, ciężkiego rocka, metalu, ale także muzyki pop, muzyki elektronicznej, R&B, a także reggae. To między innymi. To był podcast Zabijanie Miłości. Śmierć lidera Nirwany na kanale Kogo Słuchasz. Dziękuję, do usłyszenia. Grzegorz Kasjaniuk.